Nie wiem, mój Zbawicielu, jak wyrazić to, co wiem od Ciebie. W dzisiejszej stacji mówisz mi o wspólnej z Tobą śmierci za ludzkość. Mówisz, że zaczęło się moje konanie. Zaczęło się rzeczywiście. Odkryłeś mi prawdę o wielu faktach, które wyraźnie na to wskazują. Faktów z całego mojego życia, a zwłaszcza z ostatnich dni. Dziś dałeś mi następny znak i jasność powołania. Niespodziewanie otrzymałam obrazek, gdzie na tle kielicha, hostii i krzyża wyeksponowana jest korona cierniowa w kolorze krwi. Niżej napis: to jest krew moja. Na odwrocie wypisane słowa, które ktoś otrzymał z pisma dla mnie od Pana. Z pierwszego listu do Koryntian, trzynasty rozdział, trzeci werset. Słowa te, jak się okazało, uzupełniają to, co Pan polecił mi wcześniej wypisać i mieć w domu stale przed oczyma. Z pierwszego listu do Koryntian, trzynasty rozdział, wersety od czwartego do siódmego. Gdy Pan daje znak, nawet przez jakiś niepozorny fakt, towarzyszy temu uderzająca jasność zrozumienia, co chce przez to powiedzieć i w jakim celu. Dzięki Ci, Panie, że moje powołanie jest właśnie takie, że powiedziałeś mi także, iż ofiara bez miłości jest niczym. A ostatnio mówiłam komuś, że dla Jezusa jestem gotowa pójść na stos. Dzięki, że skorygowałeś moje pojęcie ofiary. Bardzo tego pragnę i wyczekuję. Niech się stanie zgodnie z Twoją wolą. Miłość Twoja tak bardzo mnie przynagla. Trzeba, abyś zdawała sobie sprawę, że teraz nic nie łączy cię z tym światem, oprócz służby, jaką masz wykonywać i ofiary, jaką masz złożyć. Będę działał przez ciebie. Bądź mi zupełnie poddana i wyczulona na mój głos. Będę żądał cierpienia z ofiarą krwi włącznie.
Czas biegnie coraz szybciej i zagęszczenie wydarzeń wzrasta. Walka trwa, choć dla ślepych ludzi jeszcze niewidoczna. Wkrótce ujrzą ją wszyscy. Bądź w pokoju, moje dziecko umiłowane, moja oblubienico. Przygotuj się na gody baranka, bo będą niedługo. Kto patrzy z wysokości, widzi już zorzę poranną nad nocą świata. Ufaj, Twój oblubieniec Cię kocha i jest z Tobą. Ucz mnie Twej miłości i napełniaj, bo ciągle jest jej we mnie za mało. Pragnij ze wszystkich sił swej woli, bym mógł dać wiele. Siła Twego pragnienia określa granice wszystkiego, co możesz otrzymać. Chcę wszystko. Otrzymasz wszystko. Napełniaj się moją mocą i moją miłością nieustannie. Wchłaniaj i pragnij coraz bardziej przyjmować ode mnie i oddawać za mój lud. Z drugiego listu do Koryntian. Godność apostolskiego powołania. Powszechnie wiadomo, żeście listem Chrystusowym dzięki naszemu posługiwaniu, listem napisanym nie atramentem, lecz duchem Boga żywego, nie na kamiennych tablicach, lecz na żywych tablicach serc. Do rozważania dwunasta stacja Drogi Krzyżowej. Boże mój, co było dziś nie w porządku? Oschłość. Męczę się w niej i w swej bezsilności. A oddałaś mi to? Chyba tak, na spotkaniu modlitewnym. Trochę późno. Widzisz, dziecko, trochę gubisz się w swej bezradności, a ja chcę oddania każdej rzeczy w chwili, gdy się pojawia. Nie ulegaj zniechęceniu, też mi je oddaj. To jest jedyny warunek, jaki musisz spełnić, by pozwolić mi działać w tobie.
Czy znów się cofnęłam? Nie, ale się zatrzymałaś, a trzeba iść, bo czas nagli. Dzięki Ci, Panie, za ten trud modlitwy. Pozbawiłeś mnie wszelkich uczuć i odczuć. Trwam siłą woli tak, jak kazałeś.